Dzień dobry, Mateusz Drzymała, witam i zapraszam na przegląd prasy. W tym numerze Tygodnik Pilski zajmuje się sprawą 28-letniego mieszkańca Piły, który to w akcie desperacji wyskoczył z 10. piętra. Artykuł pod tytułem Młody Pilanin skoczył z wieżowca na stronie trzeciej Tygodnika Pilskiego. Z kolei strona piąta poświęcona jest tak zwanym jednorękim bandytom i temu, że Pilanie coraz więcej pieniędzy wydają na hazard. W Pile istnieje już około 200 punktów gier, a jedna z firm chciała uruchomić już drugi salon gier na automatach. Na stronie siódmej artykuł dotyczący programu Internet zmieni Twój los – przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu na terenie województwa wielkopolskiego. Jest to program współfinansowany ze środków unijnych oraz budżetu miasta Piły. Dzięki niemu około 115 rodzin w Pile otrzyma komputery wraz z oprogramowaniem oraz dostępem do szerokopasmowego internetu. Teraz przechodzimy do tygodnika nowego, a w nim artykuł pod tytułem Czy śmierć może być sexy? Artykuł ze strony tytułowej. Całość znajduje się na stronie szóstej. Artykuł dotyczy kampanii reklamowej jednej z firm z Wągrowca produkującej trumny, która w bardzo kontrowersyjny sposób zaczęła reklamować swoje produkty. Z kolei na stronie A3 wdepnęliśmy w bagno. Jest to sprawa jednej z pilskich rodzin, która po otrzymaniu wyroku eksmisji zwróciła się i otrzymała mieszkanie zastępcze o tak zwanym najniższym standardzie. Jaki ten standard jest, dowiecie się Państwo w tymże artykule. Z kolei tygodnik Nowy w związku ze zbliżającym się Dniem Wszystkich Świętych przybliża nam losy jednego z cmentarzy znajdującego się na terenie powiatu pilskiego, a konkretnie chodzi o cmentarz w Grabionnej. Również podobne artykuły publikuje tygodnik Pilski na stronach od 12 do 13, gdzie mamy trzy artykuły poświęcone również Dniu Wszystkich Świętych. To wszystko w dzisiejszym przeglądzie prasy. Zapraszam na następny tydzień. Do widzenia.